O kurde, zapomniałem hajsu. Ja nie mogę, ale lipa. Nie mam gotówy w ogóle. Sorry, nie mam. O kurde, jaka lipa. <gasps> Ale lipa.
Synu, gdzie moja ofiara?
No bo nie mam pieniędzy, nie mam gotówki.
Przecież możesz złożyć ofiarę przelewem.
Ale jak to przelew?
Normalnie telefonem.
Telefon. No mam telefon. To tak można?
Oczywiście, że można, a na dodatek zaoszczędzisz na podatku dochodowym.
Naprawdę? Można taniej? Cześć, jeżeli jesteś katolikiem, który uczęszcza do kościoła i co mszę dajesz na tacę, ponieważ tak po prostu trzeba, to poczekaj, zatrzymaj się na chwilę. Pokażę Ci sposób, dzięki któremu tak naprawdę Kościół nic nie traci, a Ty możesz oszczędzić naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Zgodnie z nauką Kościoła katolickiego w ciągu roku powinniśmy być 63 dni w kościele. Zastanówmy się, ile tak naprawdę dajemy na tacę przez te całe 63 dni. Składając przy każdej wizycie ofiarę w wysokości 10 zł, daje nam to 630 zł rocznie. Przy 20 zł jest to już 1260 zł rocznie. Przy 50 3050 zł rocznie. A dając za każdym razem 100 zł, przeznaczamy na ofiarę 6300 zł. Czy wiesz, że w Polsce istnieje ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych, która głosi, że od dochodu można odliczyć darowizny na cele kultu religijnego, o ile są one udokumentowane dowodem wpłaty, najlepiej dowodem wpłaty na rachunek bankowy parafii, bądź dokument potwierdzający cel darowizny, który można uzyskać w inny sposób. Skupmy się po prostu na przelewach. Gotówka nie. Przelew tak. Zobaczcie, ile można zaoszczędzić na tym. Poniższa tabela okazuje, ile jesteś w stanie zaoszczędzić rocznie na podatku dochodowym, jedynie zmieniając formę dawania ofiary w kościele. Spójrz, jeżeli jesteś osobą, która zarabia 11 tysięcy miesięcznie u swojego pracodawcy, czyli wchodzisz w drugi próg podatkowy i co niedziela, co święto wpłacasz 50 zł ofiary przekazujesz na kościół, To jesteś w stanie zaoszczędzić 1008 zł rocznie na podatku dochodowym. Widzisz, gra jest warta świeczki. Jak to działa w ogóle? Zamiast robić ofiary na tacę co mszę świętą, zrób po prostu przelew na konto parafii z dopiskiem darowizna na cele kultu religijnego. Na każdej stronie internetowej twojej parafii, każdej parafii jest konto bankowe do realizacji takich datków. Dodatkowo po prostu zbierasz potwierdzenia PDF z banku na wykonanych przelewach i pod koniec roku, jak będziesz się rozliczać z Urzędem Skarbowym, wpisujesz po prostu do rocznego PIT-u wszystkie twoje wpłaty na cele kultu religijnego. No i oczywiście odliczasz to od dochodu. Rozliczenie tego jest banalnie proste. W PIT-ie 37 lub 36, czy tam jakiś innym, który wypełniasz, dodajesz ten załącznik PIT O, sekcja D1, wpisujesz tam kwotę darowizny, dane obdarowanego i cel darowizny i to wszystko. Ale pamiętaj, że maksymalnie możesz odliczyć łącznie do 6% dochodu w danym roku podatkowym, czyli idealny to jest sposób, żeby wymaksować to. Po prostu. I bardzo proszę, można być religijnym i optymalizować swoje wydatki również w tym zakresie. Więc następnym razem dasz na tacę, czy może zrobisz to troszkę mądrzej? Tak naprawdę pieniądz ten sam, ale zysk duży. Jeżeli zastanawiasz się, czy ten sposób jest moralny i czy tak powinniśmy robić, to podejdź do tego w ten sposób. Zamiast nadwyżkę, którą zaoszczędzisz na podatku, wkładać do własnej kieszeni, zrób po prostu kolejny przelew do swojego miejsca kultu religijnego. Zamiast płacić w państwu, w podatkach, zapłać tam, gdzie uważasz to za bardziej słuszne miejsce.
Przelew. Zrobiłem przelew.
Zapłacę ci, syn. Zapłacę.
Dziękuję ci.